Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Jak Państwo przeżyli wczorajszy odcinek <laughs> beze mnie, tylko z babą? No, ja Państwa bardzo przepraszam. Być może takie zastępstwa będą jeszcze wchodziły w grę, no, ale postaram się ograniczyć takie historie. Dzisiaj mam kolejnego gościa. Przy niedzieli wpadł do mnie pan Moryc. Nie będę z nim gadał, bo jakiegoś tak mało rozmowny jest. Natomiast chciałbym, żeby, ponieważ temat jest gorący, żeby Państwo posłuchali mniejszości.
Poszły konie po betonie, ręce świerzbią, oko płonie. Odzew może być soczysty na jedynki z każdej listy, na jedynki z każdej listy. Dziwny raczej trend się szerzy, są na listach hochsztaplerzy. Od kaliber grubej rury, mejzy start z Zielonej Góry, mejzy start z Zielonej Góry. Nowy także to obyczaj, prezes puścił Bąkiewicza. Choć ten wołał dziadku, dziadku, jest w Radomiu na ostatku, jest w Radomiu na ostatku. Patrzcie ludzie, czarna owca, pastisz antysystemowca. On w Opolu nas przywita, wokalista smętna pyta, wokalista smętna pyta. Suski Radom numer 1, w Kielcach dziwnie pachnie zgredem. Ela Witek to Legnica, Czarnek po Lublinie kica, Czarnek po Lublinie kica. 6 tygodni od tej pory przybliżają się wybory. Pora chłopcy i dziewczynki, żeby wszystkie te jedynki, żeby wszystkie te jedynki.
Bardzo panu dziękuję. Już pognał, nie wiem, może na jakieś zebranie albo na coś. Proszę Państwa, dzisiaj mamy 3 września, niedzielkę i imieniny obchodzą Gerard, Izabela i Szymon, a także Antoni, Bartłomiej, Bartosz, Bazylisa, Bronisław, Erazma, Feba, Gerarda, Grzegorz, Jan, Maryn, Maryniusz, Mojmir, Natalis, Przedsław, Przedsław i Serapia. Najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich solenizantów. Przysłowie na dzisiaj: wrzeszczy wrzesień, że już jesień. Bardzo odkrywczo. Nietypowe święto dzisiaj jest Dzień Wieżowców.
<laughs> Natomiast grę półsłówek oczywiście Basia Bocian zasunęła, nie wiem, czy wymyśliła, chyba tak, bo to jest no, głęboki umysł. Proszę Państwa, dzisiaj <laughs> będzie Huba z ryjem. Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie. Do jutra, moje uszanowanie.